Chodź, dociśniesz to.
Dawaj, a ja tutaj zrobię.
No chodź docisnąć.
O.
Nie, no nie można tak.
Pyk.
A nie to docisnąć. To naciskasz. Tu jedno, chociaż guzik. No weź. Guzik.
No to potrzymaj.
Teraz, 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 teraz. <laughs> To jest tablica rejestracyjna. Pięknie. Tablica rejestracyjna. No rejestracyjna, tak. Przyczepa jest zarejestrowana. No powiedz, to jest łatwe. Tarcia. Zarejestrowana. Mówi, patrz.
Szczęśliwy jesteś?
Bardzo jestem szczęśliwy w końcu. Jest w ogóle tak pięknie, że się można wybrać. Ej, a Pola, Pola, Pola.
Stąd startujemy, stąd, stąd.
Pola, Pola, Pola. Zobacz to, poczekajcie, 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 nagrywam. Pola mówi, że nie jestem subtelny.
No.
Gdzieś odłożyłem i nie mogę znaleźć teraz.
Moja wina.
No nie, nie chodzi o to, że twoja wina, tylko weź mi to pomóż ogarnąć. Podaj mi jedną szmatkę.
Taki podać?
Szmatkę. Mówię ci, Klarcia.
Nasz nowy dom, uwaga. Salon, kibelek, drugi pokój i kuchnia. Jest super.
Byliśmy.
Gdzie?
Floryda, Alabama.
Dlaczego ton głosu się <laughs> zmienia?
Zostałem zajęty. O Boże, ja wam powiedziałem, żeby się nie... Nie mogę powiedzieć takim... No już idziemy. No popatrz sobie, Filip, jak ty to myślisz? Świry czy nie?
Klarcia, robisz porządek? My pakujemy się, nie zostajemy. <laughs> Klara, my wyjeżdżamy. Zrobiłeś, tatuś, kotom taki wybieg z jednej i z drugiej strony, że ło. Prawda? Jazda próbna.
Pa. Pakujemy się. Klara, jedziesz z nami? Jadę z tobą! Tak.
Dobra, dobra. Kurwa, to może pionowo postawimy.
Pa, pa. Myszko. Za chwilkę ruszamy. Musimy tylko zadbać troszeczkę o naszą urodę, prawda?
W podróży to raczej staramy się, żeby ktoś był przy aucie.
Emocje. 3:00 w nocy. Ale jest super. No. Także Klarcia. Klara. Klara. Cieszysz się? Tak jest fajnie. 8 stopni. O, ale nie jest tak źle. Mamy dwa miśki. Dobry, witamy po pierwszej nocy w przyczepie i był poranny, co? Bączur teraz.
Nie, to bardzo chętnie wziąłbym.
Jak się spało, Kumuniu?
Super, ja że nie miałem koca, to super. W wielkim kulosie. No i tak gniótł, pałował będzie.
Radio Pogoda.
I 30 mu.
Dzień dobry, wstajemy, niedźwiadki. Takie, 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 idziemy na kawkę. Gdzie jest tatuś, kiedy śpi? Gdzie, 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 gdzie? Tata! Tata śpi.
Para, pa, para. O, aha. Ty, a ty na wakacje, wiem, że na wakacje jedziesz, ale tak ciepło to nie jest, koleżko.
Kupiłem klapki, wiecie?
Tatuś, ubierz się. O, o, budki. Dobry perełko. Pierwszy przystanek, pierwsze śniadanko w podróży, tak? Pyszne.
A bułeczka mam dzisiaj.
Mniam, mniam, mniam.
Pałaszownik.
Mamą Wołgą staną i tatą cały drżący zapewniał, że syrenką uczucie ich gorące złączyło i że związek ten będzie doskonały, lecz
Polecamy dla bezpieczeństwa.
To jest znowu 90. Znowu 90.
Prawda, Kubuś?
Tak, znowu 90.
Kamerka. Tył, przód, wszystko jest udokumentowane.
No tak. Nie, to ze stomatologii?
Jedziemy już. Jedziemy już całe 3 minuty od stacji, od śniadanka.
I zęby nagrywasz?
I musimy się zatrzymać, bo mamy prezent dla mamy.
Boże, ja to wąs.
Odrobina luksusu. Czemu nie?
Ej, bo ja mogę
Jesteśmy już jak daleko od granicy Polski? Kubuś?
140 km.
Ja z polem kukurydzy już się pożegnam. Patrzcie, jak się żegnam. Pokażę, żegnam. Pa, pa. Nie wracamy już do kukurydzy. A do wszystkich mówimy papa. Do wszystkich mówimy papa, a do tych, co nie znamy, mówimy cześć.
Ahoj, przygoda!
Nie będziemy się przedstawiać, po prostu jedziemy. Nie będziemy się przedstawiać ani nic mówić, po prostu jedziemy. Poznacie nas w trakcie.
Lepiej nie. <laughs> Dobra.
Cześć, wypadałoby się poznać. Ja jestem Kuba, tu obok siedzi Paula, tam śpi Klara, to potem wam pokażemy. A z tyłu śpi jeszcze Filip. Właściwie to nie wiem, co mam wam powiedzieć. Takie na przywitanie. Po prostu jedziemy, wyjechaliśmy z Polski. Potem o powodach kiedyś przy okazji opowiemy wam. Jedziemy przed siebie, jedziemy tam gdzie ciepło. Totalnie od czapy.
Celu nie mamy konkretnego.
Bez celu, bez planu, bez terminu, bez niczego. Założenie jest takie, że ma być ciepło i ma być fajnie.
I mamy siebie. Bierzemy siebie.
O, i mamy siebie i nie mamy za kim tęsknić. Wyjechaliśmy wszyscy.
Troszkę mamy.
No tak, ale ja jestem socjopatą, <laughs> także jak to Paula mówi, także nie mamy. Bo mówi, że to wytnie, mówi, że to wytnie, nie? Tam. Tam.
Chcielibyśmy pojechać do Hiszpanii, Portugalii najchętniej.
Poczekaj, ty będziesz mówiła moimi ustami teraz. No dawaj, dawaj, bo to fajnie.
Chcielibyśmy pojechać do Portugalii albo do Hiszpanii. Po drodze mijamy.
Różne kraje, które mijamy. Nie wiem, to pomijamy te kraje, które nam pokaże nawigacja. Tak, a propos trasy, no to jedziemy po prostu po równym. Czy to będą Niemcy, czy Francja, czy od północy, czy od południa, ma nie być gór. I to jest tak właściwie dla nas jedyna trasa, bo mamy takiego busa, to wam potem pokażemy, z przyczepą. I to wszystko waży bardzo dużo. No i górek on nie lubi i nie będzie lubił po prostu. Ale i tak jadę 85, bo teraz się zagadałem, to jadę prawie 90. Także jest nieźle. Myślałem, że w ogóle nie ruszymy. Ale to o szczegółach też później, to było trochę było zadań, zanim wyjechaliśmy.
I oczywiście pozdrawiamy serdecznie, wysyłamy buziaczki wszystkim tym, którzy nas wspierają i za nami tęsknią. Niektórzy myślą, że zwariowaliśmy, ale też myślą, że jesteśmy odważni, także trzymajcie za nas kciuki, a my jedziemy i postaramy się...
Nie, że nie było, ja się boję.
Ja też. I postaramy się pokazać Wam jak najwięcej prostych, codziennych rzeczy ze strony rodziny, dojrzałego pana, młodej kobiety.
To jest tego pana, w ogóle to z reguły mówi do mnie stary, nie? Ale to może tak elegancko, bo to pierwszy raz.
No i sobie jedziemy. Kuba mówi, żebym nie nagrywała głupot.
Gorąco jest, dobra.
Nie powinnam go nagrywać w ogóle.
Czyli nic nie nagrywa. To jest piosenka do...
Kuba?
8,64, chuja.
Ile?
8,64. Dużo.
Za litr. Czego diesla? Sporo. Także tutaj cena jest jaka jest. Zobaczymy, jak będzie dalej w Niemczech.
Ale to będzie drogo.
65 koni 1,9 to.
Ja myślałem, że w ogóle nie pojedzie, a on stówką i to...
<laughs>
Ale
No, jesteś super.
to jest fajna, fajna pogoda.
7, 9, 8.
68 koni ciągnie, czy
Niedługo mijamy granicę Polski z Niemcami.
No, i to jeszcze całkiem sobie daje radę. Tylko powiem ci, na leżących policjantach czy gdzieś to jest takie, jest.
Goodbye, Poland, goodbye.
Właśnie aż tyle mają.
W Niemczech broń mają, to wiatraki chodzą, zobaczcie. Ej, jesteśmy w Niemcowni, że pożegnaliście się wszystkimi ładnie? Pa, pa.
Goodbye.
Pa.
See you too.
Do widzenia, see you never, see you never.
To you to never. <laughs>
Patrz, patrz jak wiatraki się kręcą, kręcą jak nie ma wiatru.